Jason Bourne, czyli zakończenie całej trylogii, nie licząc tej części z dwa tysiące dwunastego roku, która no, była moim zdaniem niczym i niczym wartym po prostu uwagi.
I know who I am.
When we are finished with you, you'll no longer be yourself.
Ale wracając do samego filmu, co dostaniemy na tym naszym srebrnym ekranie? Żeby zrozumieć to, co dostaniemy na całym srebrnym ekranie, trzeba obejrzeć te pierwsze trzy części, czyli z dwa tysiące drugiego, dwa tysiące czwartego i ostatnią, trzecią dwa tysiące siódmego. Powiem tak w skrócie, na czym one polegają. Pierwsza część yy, po prostu yy, yy, odpierdala nam i okazuje się, że coś jest nie tak. To jest pierwsza część. Druga część, która polegała na tym, że to ciało, które nad nami panowało, teraz zaczyna się mścić i ścigać nas i po prostu my spierdalamy, czyli Jason spierdala. I trzecia część, w której Jason y, chce zapierdolić ciało i po prostu wziąć swoje pliki. I tak mniej więcej po tej dziewięcioletniej przerwie, nie licząc tego filmu pomiędzy, mamy zakończenie tego całego wątku fabularnego zwanego, no nie wiem, Jasonem Bourne'em, bo jak to inaczej nazwać, trylogią Bourne'a. Na czym to polega? No po prostu okazuje się, że nasz bohater wie wszystko. Dowiaduje się, co robił, komu uczynił krzywdy i oczywiście główna rzecz, czyli dowiaduje się, dlaczego stał się tym dziwnym typem agenta, czyli pseudo Jamesa Bonda dwudziestego pierwszego wieku. Oczywiście za pomocą pewnej kobiety, która y, jakby to daje mu trochę jakiejś tam wskazówki, bo no, jak miałby sam do tego dojść, no w końcu wszystkiego nie można wiedzieć, co
I remember everything.
Remembering everything doesn't mean you know everything.
Tell me.
Otóż powód, dla którego Jason staje się agentem i zgadza się na pójście do tego całego pseudoprogramu, okazuje się być zabójstwo jego ojca, które jest moim zdaniem dość dobrze jakby zrekonstruowane, ten powrót do lat dziewięćdziesiątych, te sprawy, to wszystko. Mamy jakiś tam pewien klimacik, południe, yy, wybuch terrorystyczny niby. O, i Jason Bourne oczywiście po pewnym czasie podpisuje papiery. Oczywiście on wcześniej nie był Jason Bourne, to był kimś innym, ale dostał taki pseudonim, chociaż już, już kurczę sam nie wiem, ale chyba, chyba tak, miał taki pseudonim.
I teraz po prostu, czy nie teraz, tylko wtedy zaczął być po prostu no, zabójcą służb. No ale oczywiście, jak to Ameryka wysyła swoje F szesnaście, wysyła swoich agentów, swoich pajaców na dwóch nogach i zaczyna się bijatyka, zaczyna się ścieranie kolosów i Bourne, jak Bourne, podróżuje po całej Europie, no bo jakby nie inaczej, stara się po prostu dotrzeć do tych ludzi, którzy będą w stanie dać mu nieco więcej informacji i, i pozwolą mu dotrzeć do tego koru, tego źródła, do którego dąży.
I volunteered because of a lie.
Warto wspomnieć, że obsada jest nieco urozmaicona, bo oprócz Matta Damona, który, o, no można powiedzieć, że jest taką już stałą twarzyczką tego nowego Hollywood, czy nie nowego, ale po prostu Hollywood. Mamy jeszcze starszą twarz znaną z Uprowadzonego, nie, nie Uprowadzonego, tylko nie pamiętam, ten film z taki z Harris, ten taki film z Harrisonem Fordem, gdzie ucieka, mhm, z Urodzonych Morderców, z wielu filmów lat dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych, czyli Tommy Lee Jonesa. Tommy Lee Jonesa, dobry aktor, tutaj też dobrze się spisuje. I oczywiście jest ten Francuz, czy tam jakąkolwiek on tam ma narodowość, który robił wywijasy, tam bodajże chyba w Ocean twelve, który też jest dość interesującą postacią, ale no niczego tutaj nie oczekujmy. To jest taki gatunek filmu, czy tam subgenre, czyli podgatunek, który nie będzie nam dawał jakiejś tam psychologii postaci, struktury, nic tam nie będzie, tylko będzie po prostu płaska postać. Oczywiście pojawia się też ta postać, która pojawiała się też w tych pierwszych częściach, czyli ta jakby sekretareczka, nie wiem jak ona się nazywa, nie pamiętam, która no ma taką samą rolę jak wcześniej, czyli no uświadamia Bourne'a, pomaga mu, tyle mniej więcej, nic więcej. Ale będąc już tak kompletnie szczerym, czy ten film jest warty obejrzenia? Jest warty, bo po prostu kończy tą całą trylogię, którą niektórzy polubili, bo mówię, to był taki właśnie um, nowy James Bond dla młodzieży, czy nawet nie młodzieży, tylko dla tak zwanych young adult, czyli młodych, ym, starszych, którzy no po prostu potrzebowali jakiejś tam swojej ikony, agentury, czegoś tam, która mogłaby strzec, czy no byłaby jakimś takim, byłaby jakimś takim odpowiednikiem tego okresu, w którym oni żyją. No i mi się wydaje, że takie zakończenie pasuje. Film oczywiście też stara się wpasować w różne eventy, które dzieją się w Europie, ale też na świecie.
Typu strajki w Grecji, wiadomo czym spowodowane, już wiadomo co się dzieje w Grecji już od mniej więcej czterech, pięciu lat, e, jakie tam są cięcia, e, jaki tam jest kryzys, jak leci, jeszcze tam chyba euro jest, a więc tak, wiadomo co się tam dzieje, ale też różne tam wybryki naszej Angeli, e, ale też cały ten wątek terrorystyczny. I mając na uwadze to, że to jest film sensacyjny, przeznaczony, no bądź co bądź też jakby dla takiej bardziej masowej widowni, ale ja jednak postaram się dać taką ocenę moją subiektywną, personalną, z tego mojego punktu widzenia, tego mówię, tego, tego, oczek- tego widza, który oczekuje czegoś więcej. Ja temu filmowi dam, nie wiem, pięć na osiem, bo mówię, mi spodobała się ta cała nowa wizja tego agenta. Wiadomo, ona była czasami troszkę sztampowa, ale coś w tym było. Ona się trochę rozwinęła przez ten czas. Świat też trochę się rozwinął i ten agent dorastał wraz z tym światem i na odwrót. I mi się wydaje, że to jest taka dobra konkluzja tej recenzji.